Witam Was serdecznie w nowym odcinku Minecraft od Srodka. Eee, dobrze, na początku pokażę Wam, jakie zaszły zmiany. Otóż tutaj idziemy w dół, tu, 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 tu. To już są pierwsze fazy przygotowań do kopania się w tamtej skale. Zaraz Wam ją pokażę, jeśli ktoś nie pamięta. W tamtej skale się chce kopać. I tam też powstanie moja wieża pierwsza obserwacyjna, na którą w tym odcinku właśnie chcę nazbierać kamienia. Kobla, jak to woli. Już trochę zacząłem, żeby był chociaż początkowy korytarz. Eee, żeby było śmieszniej. Eee, trochę wykopię kamiennym, żeby rozpocząć salę, a resztę będę robił na przyspieszeniu drewnianymi kilofami. Czemu? A tak, żeby było śmiesznie. Ktoś mi zarzucił, że za mało poczucia humoru daję w odcinkach. Za mało śmiechu. No to teraz zrobimy sobie mały śmiech i będę kopał drewnianym kilofem. A jak mi się drewniane kilofy skończą, to sobie zrobię nowe. Albo będę kopał już kamiennymi. Nie wiem. Pff, nie wiem. Myślę, że starczy taka, taki korytarz. Tam dalej już będzie taka sala wchodzić. No to ładnie wygląda. Dobra. Tylko, mm, czy ja się nie wykopię na drugą stronę? A nie wiem, gdzie ja jestem dokładnie. O, dirt. Niedobrze, niedobrze. O, akuratnie dojdę do ścianki. A jak nie, to sobie jeszcze później poprawię. O. Kurde. Niedobrze. Jo! What? What the fuck? What the fuck? Co to była kurde za woda? Kto mi powie, co to była kurde za woda? Y, y. Gdzie ja się wkopałem? Gdzieś kopałem tutaj. E, wy sobie jaj nie róbcie, że ja się dokopałem do tego. Bez przesady. Ile mogłem kopać? Aczkolwiek, jak tu są drzwi. Gdzieś tą salę, no kurde, powiedzcie, że ja się do tego momentu już dokopałem. Ale to nie byłoby tak wysoko. No bez jaj.
Wiem, mam pomysł, jak to rozstrzygnąć. Ja to odkopię jeszcze raz, tylko z każdej strony. Wtedy się dowiem, gdzie jestem. Najprostszy pomysł. A jak już, jak jeśli ktoś miał sprawne oko, to widział, że tam już jest oświetlona jaskinia. Tak, znalazłem w końcu jaskinię. Eee. I to przy samym domku. Wybaczcie, ale no, normalnie nie wiem, co się ze mną dzieje. Żeby nie zauważyć jaskini przy domku. Okej, okej. Teraz wypływamy. What the fuck, ja tutaj jestem. Niedobrze, kurde, niedobrze. Ale to sala ma być na dwa. To właściwie, jak ja bym to tak dirtem skopał wszystko. Yy, wyjdź stąd. Okej, jeszcze raz. No jak dirtem skopał, to to dość naturalnie będzie wyglądać. Nie będę się musiał bawić. Pff, kurde. W ogóle wiecie co? Ja chyba gram na Peaceful. Czy Peaceful, czy jak to tam kto woli mówić na to. Peaceful jak dla mnie. jeden H, na czym ja gram. Jak dla mnie. No. Po prostu kocham ten wodospad. Ale ja go ładnie zaraz obkopię, będzie równiutko przynajmniej. Trochę nienaturalnie to pewnie będzie wyglądać, zarzucicie mi to pewnie. Że bardzo nienaturalnie robię. A ja to gdzieś mam i na koksie gram. <laughs> I żeby nie było, to nie są moje jakieś teksty, tylko to było w kabarecie. O! Patrzcie, jak to ładnie, równo wygląda. Kompletnie nierówno. Dobra, kij tam, później się będę bawił w podwórko. O właśnie, nie wiem, czy coś zrobić podwórko, czy coś ładniejszego. E, ale wiecie co, ja chyba będę musiał to przyspieszenie już zrobić. Bo jak tak dalej pójdzie, to yy, ja skończę odcinek yy, za pięć sekund. A wy się, a wy będziecie czekać znowu na kolejny odcinek. Dobra, także ja y, zmienię dysk, bo już nie mam za bardzo miejsca na dysku. I zacznę od razu z, z jakąś nutką. E, Tytuł nutki podam wam w opisie, albo link do nutki. I, i sobie normalnie posłuchacie, jak chcecie, jak nie, to mam was gdzieś. E, także zobaczymy się dla was za dwie sekundy. Będziecie widzieć, jak ja szybko kopię. Normalnie dostanę przyspieszenia. A dla mnie za około trzy minutki. Także na razie i przyspieszenie za raz, dwa.
Welcome to Central Pay. Get fresh, gotta stay fly. Get the jet, I gotta stay high. High up like a la la la. Ain't nothing here that my money can't buy. Dolce, Gucci, and Louis V. Yeah, so big I could live in the sea. You for real? You can't see me. In these zero frames, the whole world change. Mad bitches, so much fraud. Feeling like when I wanna fuck them all. Get mad brain in my very fast car. Ferrari V twelve, Maranello on my arm. Ladies can't resist the charm. Haters, kiss the ring on the dawn. And we do this all day. Welcome to Saint-Tropez.
Too much money in the bank, hands in the air like a screaming shout. When we're in Saint-Tropez, too much money in the bank, hands in the air like a screaming shout. When we're in Saint-Tropez, why, why spending money in the large amount, hands in the air like a screaming shout. When we're in Saint-Tropez, why, why spending money in the large amount, hands in the air like a screaming shout. When we're in Saint-Tropez.
Welcome to Saint-Tropez. We make money, money we spend it. Get mad honey, swimming in women, imported linen, Egyptian cotton. The party just started, the party ain't stopping. Keep shit popping, popping these bottles. Haters keep hating, fucking these models. So much money like we own the lotto. Pull up to a club in the white Murcielago. It don't make dollars, it don't make sense. It don't make you rich, it don't mean shit, shit. We the shit. I mean, how much better can it get? Harleys, Maseratis, Gelatos. We make too much dough, and we spend it all day. Welcome to Saint-Tropez.
Too much money in the bank, hands in the air like a screaming shout. When we're in Saint-Tropez, Too much money in the bank, hands in the air, make a scream and shout. When we're inside your bed, why, why not? Spending money in a large amount, hands in the air, make a scream and shout. When we're inside your bed, why, why not? Spending money in a large amount, hands in the air, make a scream and shout. When we're inside your bed.
Ladies and gentlemen, tonight, all the way from Moscow, Russia, give a warm welcome for heavyweight rap champion, Beast of the Groove. So make some noise for the one and only Mister Black Star.
Get it up, don't stop your body.
Come on, ladies, let's get naughty.
Get it up, now everybody.
Come on, girls, here comes the daddy.
Get it up, don't stop your body. Get it up, thinking about it. Get it up now, everybody. Give it up for music. Too much money in the bank, hands in the air, make a scream and shout. When we're inside your bed, party, party now. Too much money in the bank, hands in the air, make a scream and shout. When we're inside your bed, why, why not? Spending money in a large amount, hands in the air, make a scream and shout. When we're inside your bed, why, why not? Spending money in a large amount, hands in the air, make a scream and shout. When we're inside your bed.
Welcome to Central Bay.
Willst du heute Nacht mein Sklave sein? Gehörst du mir heute ganz allein? Ich will mit dir die Sterne sehen, dann werde ich mich an dir vergehen. Ich bin von dir elektrisiert, bist so naiv, hab dich verführt. Wenn ich nach deinem Körper schiele, denk ich nur an Doktor Spiele. Ich nach deinem Körper schiele, denk ich nur an Doktor Spiele. Es wär so schön, wenn's dir gefiele, meine geilen Doktor Spiele. Wenn ich nach deinem Körper schiele, denk ich nur an Doktor Spiele. Du gehst mir nicht mehr aus dem Sinn, total verwirrt schmelz ich dahin. Du redest meistens vom Gefühl, Ich träum was anderes, ist zu viel. Doch bitte untersuche mich, bitte untersuche mich. Wenn ich nach deinem Körper schiele, denk ich nur an Doktor Spiele. Ich nach deinem Körper schiele, denk ich nur an Doktor Spiele. Es wär so schön, wenn's dir gefiele. Meine geilen Doktor Spiele. Wenn ich nach deinem Körper schiele, denk ich nur an Doktor Spiele.
E, tak oto wygląda wieża od tej strony, zarówno ze strony lasu. No i w sumie tyłu domu. Więc tak wygląda ta wieża. Nie jest to co, to, o czym myślałem, jednak to musi być trochę zwężone. Albo po prostu większe, bo to nie ma tego efektu. Tam kiedy, ja wam pokażę może w następnym odcinku mój single player, pierwszy. Tam zbudowałem coś takiego, tylko że węższe. Bardzo ładnie to wyszło, chciałem tutaj zbudować szersze, ale nie ma miejsca na coś takiego, musiałbym gdzieś od dołu budować, ale to znowu dużo kobla, dużo, dużo zabawy. To może kiedy indziej, może następne wieże tak będą wyglądać. Ale to mi się nawet podoba. Dobrze, a więc skończyłem wieżę i kończę zarazem odcinek. Także na razie dziękuję, komentujcie, subskrybujcie, nie żałujcie. <laughs>